Cześć, z tej strony keepthebeat i przed wami skrót piątego meczu serii Playoff Toronto Raptors vs Milwaukee Bucks. Playoffy to zawsze jedna wielka niewiadoma. Milwaukee zaliczyło wielkie zwycięstwo w meczu numer 3 tylko po to, aby przegrać następny mecz. A w tym meczu, sami zresztą zobaczcie, Serge Ibaka od pierwszych minut meczu był nie do powstrzymania, wsad nad Giannisem Antetokounmpo. Nie podniecajmy się aż tak bardzo, bo to jeszcze nie jest wszystko. Serge Ibaka blokuje próbę wsadu Giannisa Antetokounmpo. Co tu się wyrabia? Norman Powell znowu wyszedł w pierwszej piątce, asysta i Serge Ibaka kolejny wsad nad Giannisem Antetokounmpo. Oh baby! Serge Ibaka zdobył w tym meczu 19 punktów, trafiał na 80% skuteczności. Dodał do tego też 6 zbiórek i 3 bloki. Po pierwszej kwarcie Toronto wygrywało 31-20. Kyle Lowry miał przed meczem drobne bóle pleców, ale adrenalina robi swoje. Jak widać, tu się czuje bardzo dobrze. Rzuca trójkę po zasłonie, na step backu nad Malcolmem Brogdonem. Lowry zdobył w tym spotkaniu double-double, 16 punktów oraz 10 asyst. Ale Giannis Antetokounmpo jak zawsze walczył najlepiej jak mógł. Co to za wejście? Dwa spin move'y, piłka znalazła drogę do kosza. W następnej akcji znowu gra plecami, ale znajduje ścinającego Thona Makera. Serge popełnił błąd w obronie. Przewaga troszkę opada, ale mimo wszystko Toronto dalej są górą. Toronto gra lepiej w tych playoffach niskim składem. Norman Powell zdobył 25 punktów, trafiając wszystkie 4 trójki, ale uwaga, od wybrzeża do wybrzeża Giannis Antetokounmpo mamy wsad. Giannis zdobył 30 punktów, 9 zbiórek oraz po 3 asysty, przechwyty oraz bloki. Chłopcy się biją, Greg Monroe i Jonas Valanciunas, doszło do spięcia. Po drugiej stronie mamy brutalny, ale bardzo taktyczny faul Khrisa Middletona. Greg Monroe się zirytował, aż odepnął swojego, zanim zaczął odpychać Jonasa Valanciunasa. Obaj zawodnicy w tej sytuacji otrzymali techniczne faule. Męska gra w playoffach w NBA w 2017? No chyba żartujecie. Takie sytuacje jednak pobudzają agresję i Jonas Valanciunas właśnie dał tu jej upust. Jaki wsad, po co skaczesz? DeMar DeRozan też zagrał całkiem solidnie, 18 punktów, 6 asyst. Jaki wsad! Norman Powell wsadza nad Thonem Makerem oraz nad Giannisem Antetokounmpo. Norman Powell był najlepszym zawodnikiem dinozaurów w tym spotkaniu. Nice! Toronto wygrywa 118-93 i jeszcze dwa mecze temu nikt by się nie spodziewał, że dinozaury będą prowadzić 3-2. Jeszcze jedno zwycięstwo i Milwaukee leci do domu. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty NBA z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego materiału oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod tym klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty NBA, które do tej pory skomentowałem. Z tej strony keepthebeat. Cześć!